Dzień dobry, my właśnie jedziemy do naszego domku na pomiary podłogi i drzwi. No i ostatnio mnie prosiliście, żebym pokazała, jak tam wygląda w środku, bo dawno nie pokazywałam, więc pokażę Wam, co tam się u nas zmieniło. Już mamy wstępnie, wiecie sobie wstępnie, w sumie mamy już zaklepane terminy, montaż kuchni i montaż podłóg, więc
<clears throat> Tak, już wcześniej to było takie, jeszcze nie wiadomo kiedy tego, ale jak już jest termin, to już jest termin.
coraz bliżej, coraz bliżej. Tak.
To już inaczej.
Tak, tak. No i deweloper mówi, że zdąży do tego czasu, więc jeszcze lepiej, bo jakby deweloper nie był pewny, no to byłby kłopot. <laughs>
No, tak, nie no, on pewny jest, że to się zakończy do tego czasu.
No, więc superancko. A teraz Wam pokażę właśnie co i jak. No widzicie, tynki jeszcze są w niektórych miejscach mokre, ale podobno, bo tam na przykład już jest suche, ale w tych miejscach podobno wystarczy przetrzeć tym papierem jakimś ściernym, tak?
Tak.
No i podobno po tygodniu one mają już puścić, bo coś tam, coś tam, wiecie, że zamknęły się pory <laughs> i dlatego ta woda tam jakby siedzi, ale jak się to przetrze tym papierem, to one wtedy wyschną już całkiem. Tak usłyszeliśmy właśnie ostatnio. No i Dominik chciał zrobić test właśnie, ale nie o kiedy zrobić tego testu. Więc na razie tego nie przetarł, ale no wiecie, teraz wiosna idzie, więc my mamy wszystkie montaże na maj, początek maja i połowę maja, więc myślimy, że do tego czasu to już wyschnie. <laughs>
Myślę, że tak.
Ile to może schnąć? No bo mówię, tam widzicie, tam już jest ściana w miarę sucha, są jeszcze miejsca, gdzie jest mokra. To samo tutaj też takie plamy, no i właśnie mówią, żeby to przetrzeć sobie tym papierem i wtedy powinno szybciej puścić. W ogóle ja tak uwielbiam to słońce tutaj. Nie?
No teraz jak pada, nie?
Patrz, co to jest? <laughs> Widzisz to?
Nie wiem.
Pajęczyna jakaś. To jest chyba ten, jak to się nazywa?
Dobrze, tak?
Babie lato, no. W ogóle słyszycie to?
A to też coś robili.
Ptaszki śpiewają. No mi mówi, że coś robili, to idę. <laughs> Co robili?
Nic takiego.
A nic takiego, już myślałam. Nie mają co tu robić właściwie.
Wzięli tu drewno stąd.
Okej. Tutaj nie mieli właściwie już co do roboty. A tutaj to wygląda tak. Tutaj najlepiej, nie? <laughs> Te ściany tak naprawdę wyglądają, no.
Dobrze? A w sumie to nie wiem.
Tutaj tylko jest taka ciemna, ale tak? To już fajnie. W miarę. Chociaż w sumie nie wiem. <laughs> Teraz też tak zobaczyłam. To już nasz pokój. Na aparacie tego tak nie zobaczycie, ale tu jest tak piękne światło, tu jest tak jasno teraz, nie? Ale na aparacie tak nie widać, przyciemnia.
Tak, to w ogóle wszystkie aparaty robiłem zdjęcia.
No. Pięknie. Cześć kochani, parę dni później od ostatniego klipu. Ja dzisiaj właśnie idę, bo czas najwyższy zrobić paznokcie. No i chciałam się z wami tutaj przywitać, bo chciałabym jeszcze w tym tygodniu dodać tego vloga, więc trzeba by było zacząć go nagrywać. <laughs> Kontynuować przynajmniej. No, teraz paznokcie i mamy takie <laughs> ścięłam się. Mamy taką piękną pogodę, że po prostu jest cudownie, piękne słoneczko. Co prawda rano było chłodno, ale teraz jest 9:00, więc nadal rano, ale zaczyna być coraz bardziej przyjemnie, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy i ja już się strasznie nie mogę doczekać tej naszej wiosny. Bardzo jej potrzebuję w tym roku. Jeszcze ta wiosna będzie taka fajna, bo będziemy się urządzać w nowym domku, więc jeszcze bardziej może dlatego na nią czekam. Z takim utęsknieniem. No, a paznokcie zdecydowanie wymagają odświeżenia. Nie wiem, co zrobić tym razem. Zobaczymy. Paznokcie zrobione i takie świeże jadą na budowę. Na szczęście na tej budowie to wiadomo, nie będę pracowała <laughs> i nic robiła, więc no, więc nic im się nie stanie, ale teraz ostatnio już tak często tam nie bywałam, ale znowu się zacznie, że coraz częściej będziemy. Teraz wzięliśmy kolejną podłogę do przymiarki, bo coś tam nam z tymi wcześniejszymi nie pasowało tak na 100%, więc Domin już przyszedł, więc jedziemy.
Trees aren't green, the ocean is gray, sky is a vague blue, come my way. My room is a mess, it could use a hand. My favorite TV shows are capturing. I know I must get it right.
To chyba najlepsze wygrywa. Inaczej oczywiście wygląda na żywo niż w aparacie. Zupełnie inaczej, bardziej cieplejszy jest, przynajmniej w aparacie. Nie wiem, jak na komputerze to później będzie wyglądało. Jest ok?
Oczywiście! Must get back in the fight. This Can't be a
Ale mamy piękną pogodę. Ptaszki śpiewają, wiosna się zaczyna. Jutro pierwszy dzień wiosny w końcu, nie, Domino? To musi być wiosennie. Domino mnie nie słyszy. No więc jutro pierwszy dzień wiosny i już to czuć. Mam nadzieję, że teraz będzie tak czuć, nie?
Tak. Dzisiaj na rowerach byłam z samą bluzą.
Wow, fajnie.
Bez czapki.
No teraz też jesteś bez czapki. A mama w czapce, bo mamie wyszło na rezonansie, że mama ma chore zatoki, więc mama nosi czapkę. Ty, wow.
To moje nowe buty.
No jak świecą, a pokaż jak biegniesz, to jak świecą.
Potrzymaj.
Wow. <laughs> Super. A my idziemy teraz? Gdzie idziemy?
Dla cioci Klaudii.
Tak, idziemy do cioci Klaudii, bo się...
Zjadliśmy obiad i idziemy do cioci Klaudii. Jutro powiedzieć wam, co zjem na śniadanie? Galaletkę.
Wow.
Czerwoną, moją ulubioną.
<laughs> No i fajnie. Hej!
Hej.
<laughs> Pięknie.
Kto to drzewko wyciął?
Powiedz hej!
Hej.
Co oni robią? <laughs> Okej. Nie. Ja nie idę.
surprise. I think I let it slide. I'm sleepwalking through all of my problems.
<laughs>
Siemano, kolano, kamanano.
Klarcia.
Dzisiaj byłam przedszkolem nad bublem.
Bobrem.
Boblem.
Mhm.
No i ja zanurzyłam nam na plaży małej, w rękę. Była taka zimna woda.
No, strasznie zimna woda jest na pewno teraz, bo po zimie, nie? A co witałaś nad rzeką?
Wiosnę!
<laughs> Wiosnę, tak, właśnie chciałam się przywitać ten pierwszy dzień wiosny.
Malowaliśmy kredami oznaki zimy i potem rzucaliśmy do rzeki, żeby już tej zimy nie było.
O, to dzięki wam nie będzie zimy.
Już nie ma.
No, już nie ma. No tak, jest wiosna. Pierwszy dzień.
Ja czytam najmocniej wiosna.
No wiem, ty umiesz krzyczeć. Nie?
I pan Alej powiedział, że taki mocny krzyk, że chyba już wiosna otworzyła oczy i znów ze snu.
Na pewno. No a teraz wracamy do domu, bo Jasiu na nas tam czeka, nie?
I know I can't make it through. Every night is the same. I keep running fast, left and right, wondering where my head's gone now. I'm sleepwalking through all of my problems.
I know. All of my problems, I know.
Mój mąż stwierdził, że jestem lepszym kierowcą niż on, dlatego to ja prowadzę.
Ja po prostu dzisiaj mam chill day.
<laughs> Nie.
<laughs>
Po prostu jestem lepszym kierowcą. <laughs>
Tak.
No. Byliśmy na śniadanku, mieliśmy zjeść szybkie śniadanko i jechać. Albo na wynos nawet wziąć, tak? Ale stwierdziliśmy, a już jesteśmy, bez dzieci, w ogóle.
No, gdzieś na nas.
To usiądźmy sobie i zjedzmy. No i fajnie było, nie?
Fajnie, no.
No. Teraz można jechać załatwić sprawy różne.
No, teraz, no.
Teraz można latać <laughs> po sklepach.
Teraz załatwiamy ten rzeczy, które się załatwia, jak się ma wolne.
Po sklepach, no po sklepach. Tak, właśnie. Mamy wolne i co? I co? I latamy po sklepach.
Idziemy drzwi zamówić. Więc to jest też takie, wiesz.
Super! Juhu! <laughs>
No, musi być przy tym, żeby później nie było, że coś źle powiedziałem.
No przecież nie muszę przy tym być. Możesz to sam załatwić. Ustaliliśmy razem.
Ta później nie. To mi się nie podoba.
A to, że mi się nie... Może mi się nawet trzymaj. Może mi się nawet nie podobać, nawet jak będę przy tym, więc wiesz, to nie ma gwarancji.
<laughs>
Nie ma gwarancji.
A też przecież mogę powiedzieć, że byłaś przy tym. I że to potwierdziłaś.
Nieprawda. Ja potwierdzałam coś innego.
<laughs>
Tak można też powiedzieć. O, ja się zasłodziłam. Teraz mam tak... Nie jest aż tak źle, wiesz o co chodzi? Bo miałam tą czarną kawę, ale jednak... Co ty robisz?
O, czekaj, no bo to się tak kurz.
Ale jednak jestem taka trochę zasłodzona. Dobrze, że wzięłam czarną kawę, a nie białą czy coś. A ja ostatnio lubię czarne kawy i wszyscy się... Znaczy ja ogólnie... <clears throat> Co ty robisz?
<laughs> No popatrz tutaj ten.
Co?
Tego trzymać. No, mów.
Że nie masz doświadczenia. <laughs> Że ja od dawna piję czarne kawy.
Mów do kamery.
Od roku już piję tylko czarne kawy. Znaczy, może nie tylko, ale z ekspresu to tylko czarne kawy. A rozpuszczalne piłam z mlekiem jeszcze. Ale teraz przeszłam już całkowicie na czarne. I piję nawet te z tym rozpuszczalne. Bez mleka. Bo mnie mleko jakoś zamula. To mi dziwnie, niedobrze mi. Tak, no coś dziwnego się dzieje u mnie.
No mi też, ja po mleku mam taką zgagę, że masakra.
<laughs> Jak wypiję ten. Może to też, to co ja mam, to może też być jakaś zgaga czy coś, ale to mi tak nie podchodzi aż do końca, ale...
Normalnie nie mogę przełknąć. No, mi to się do końca.
No mi nie...
Że aż nie mogę mówić, bo tak jakby mi coś blokuje mnie.
No. Więc... A ja kiedyś miałam tak, teraz już nie jem tyle mleka. Co oni kręcą?
Matko jeden.
No grobki kręcą.
No. Kiedyś miałam tak, że w ogóle mleka nie mogłam, żadnego, jakichś płatków z mlekiem, coś takiego, bo brzuch mnie bolał zawsze potem, zawsze. Teraz jak mleka nie jem tako, wiesz co chodzi? Samego w sobie.
No, no, no.
Jakby nie jem płatków z mlekiem. Może kaszę manną, ale po kaszy mannej też mi jest dziwnie. Jak mleko jem, to w jakichś naleśnikach i tak dalej, to już tak nie czuję tego aż. No. Ale tak, czarna kawa jest super. A jak jeszcze dobra?
Co jest?
No.
Rysowana? Nie.
Co?
Nie jest rysowana.
No tam fajne też duże, duże jest, nie?
To musi być fajne, no. No.
Możemy się razem nawet.
No.
A nie podobała ci się?
No, jakoś tak sobie usiadłem i jakoś tak już tam lepiej.
Bo jakie to miękkie jest. Widzisz? Weź to siądź.
No, o.
Super, nie?
No to się zapadło, no.
I ja to jest jak normalnie, nie wiem.
Co?
Fajne. Trzymaj. Za prezent. Muszę chyba. Teraz nie mogę tam dalej założyć.
No.
Fajne. O, jak wygodnie jest. No spać. Teraz zasypiałabym tutaj.
No.
Od razu.
Fajne jest. A to nie wiem, brzydko jest.
Nie, <laughs> ewentualnie tamta, nie, brzydka jest. No mega mi się podoba, jak jest takie, wiesz. Ten mi się nie podoba akurat, ale chodzi o to, że jak jest taki szeroki ten, nie? No normalnie można się jak na łóżku położyć.
No.
<laughs> Wiesz co chodzi? Ale twarde.
Where did it go? The feeling of thirst, desire to be a rock in my heels. I'm numbers
Jak tu pięknie kwitnie, nie? Szkoda, że nie nagrałam. Różowe piękne drzewka kwitną sobie właśnie.
No właśnie to miałem mówić, żeby Klarę zabrać.
No, ja chciałam powiedzieć wcześniej, zanim straciłam pamięć na telefonie. <laughs> Nie telefonie, to już dawno straciłam <laughs> pamięć. Jak straciłam pamięć na aparacie, to chciałam powiedzieć, że ze mnie się zrobił teraz kawosz. Nie sądziłam, że tak się stanie w ogóle. Na przykład piwa nadal nie lubię i kiedyś nie sądziłam właśnie, jak ludzie mogą pić ze smakiem piwa, nadal nie lubię piwa i to się raczej nie zmieni, bo ogólnie alkoholu nie lubię i nie piję. A kawa? <laughs> Kawa zaczynam już tak właśnie lubić i doceniać bardzo, szczególnie właśnie czarną kawę. Dlatego marzy mi się teraz, strasznie mi się marzy ekspres kolbowy.
Strasznie. Musimy go kupić. Bo po prostu oglądam teraz cały czas, jak sobie robią tę kawę, pienią to mleko i sobie czuję ten smak tej kawy. Bo zupełnie inaczej smakuje kawa. Ta sama kawa. Z ekspresu właśnie na przykład tego tradycyjnego, a kolbowego. Zupełnie co innego.
Tak, dwie zupełnie różne ten.
Nawet nie ma co porównywać.
No.
Szczególnie jak pijecie czarną, bo jak jeszcze tam się mleko dodało, to aż takiej różnicy nie czuć. Ale chociaż mimo wszystko dla mnie czuć, <laughs> bo ja lubię smak kawy. Ale właśnie jak już się pije czarną, to jeszcze bardziej się to docenia i jeszcze bardziej się to wszystko odczuwa, te smaki. Więc telepiesz to mi tutaj.
No, takie te dziury co chwilę.
Więc właśnie chciałabym taki ekspres i mi się marzy strasznie do domu.
O.
Ekspres kolbowy. Taki z młynkiem od razu, ze spieniaczem do mleka.
Fajny pomysł, fajny.
Mam już jeden opatrzony, Domin widział. Trzeba tylko zrobić coś z naszym, bo nasz jest dobry i w ogóle. Tylko wszystko działa, jak ktoś chce kupić, to zapraszam. <laughs> Ale właśnie to, że ja chciałabym inny. Jezu, pierwszy pająk w naszej chacie, a Domin nie chce go zabić. I tak będzie cały czas, tak? Nie będziesz mi zabijał w ogóle tego pająku?
No tak.
Poison flows in my veins. Guess I got used to avoiding the pain. I know I must get it right, must get back in the fight. This can't be a surprise. I think I let it slide. I'm sleepwalking through all of my problems. I know I can't.